Super, że chcesz zagonić swoje oszczędności do pracy, ale niech zgadnę, nie wiesz, jak się za to zabrać, boisz się strat i przede wszystkim masz zbyt wiele obowiązków i za mało czasu, żeby doktoryzować się z tego tematu. Szanując więc każdą minutę, opowiem Ci, jak ja dziś zabrałbym się do inwestowania, gdybym startował od zera. Powiem, jak zacząć inwestowanie, nawet przy małych kwotach, pokażę podejście, które sprawdza się od kilkuset lat, a także sprawdzimy, w co inwestują najbogatsze osoby z całego świata. Na koniec cofniemy się do 95 roku i powiem, co inwestowanie ma wspólnego z pływaniem w basenie. Gdy myślisz inwestycje, to co masz przed oczami? Wyszukaną okazję, która trafia się tym lepiej obeznanym w temacie? Elokwentnego analityka, który opowiada o nadchodzących spadkach czy wzrostach na giełdzie? A może kipiące testosteronem takie białe kołnierzyki zastygłe w napięciu przed 6 monitorami, na których migają ceny i wykresy? Przynajmniej ja dokładnie tak to sobie wyobrażałem 15 lat temu, kiedy zaczynałem swoją karierę w świecie profesjonalnego inwestowania. Wydawało mi się, że przepis na wzbogacenie się przez inwestycje jest po prostu tak na wyciągnięcie ręki. Myślałem, że to takie proste, wystarczy, że przeanalizuję pomysły na inwestycje i bez problemu wyłuskam z nich albo te tanie, niedowartościowane, albo te świetnie rokujące na przyszłość. Będę też śledzić codziennie informacje, dane gospodarcze i wykresy, dzięki temu bez problemu określę, czy idą spadki, czy wzrosty. Niestety rzeczywistość brutalnie weryfikuje takie podejście. Ceny niedowartościowanych okazji często pozostają bez zmian, skomplikowana analiza wykresów okazuje się równie skuteczna co horoskopy, a codzienne śledzenie wiadomości gospodarczych nijak nie pomaga określić, czy ceny inwestycji spadną i przygotować się na to albo zareagować. Nie popełniaj mojego błędu, nie pakuj się w takie komplikowanie. Moim zdaniem w inwestowaniu zaledwie 10% działań pozwala osiągnąć 90% rezultatu. I najlepsze jest to, że te 10% to żadna wiedza tajemna, tylko rzemiosło, którego można się po prostu nauczyć, chociażby tak jak uczymy się gotować. To przejdźmy przez takie trzy pierwsze kroki w inwestycyjnej kuchni. Krok pierwszy. Każdy dobry kucharz musi dobrze znać produkty, z których przyrządza swoją potrawę. I tak samo jest w inwestowaniu. Zacznij od poznania i zrozumienia podstawowych składników. Tylko których? No jest przecież tyle możliwości. Złoto, srebro, spółki dywidendowe, kryptowaluty, obligacje, waluty, akcje, mieszkania, klocki Lego. Mi już brakuje tchu, a to tylko wierzchołek góry lodowej z tej listy. Na szczęście nie musisz poznawać wszystkich i według mnie wystarczy zacząć od zrozumienia dwóch głównych klas aktywów: obligacji oraz akcji. Obydwie pozwalają wystartować z inwestowaniem nawet przy małych kwotach, chociażby, nie wiem, 100 zł i przede wszystkim sprawdzają się w inwestowaniu od kilkuset lat. To nie jest przypadek, że gdy sprawdzimy, w co inwestują najbogatsze osoby z całego świata, to na podium pojawią się właśnie obligacje i akcje. Według publikacji Wealth Report 2023 firmy Knight Frank akcje stanowią około 1/4 a obligacje około 1/5 majątku najbogatszych klientów bankowych na całym świecie. Największy udział mają tam co prawda nieruchomości, które niewątpliwie należą do trójcy głównych klas aktywów, ale nie pasują mi one do filmu o inwestowaniu od zera, no bo wymagają dużego kapitału. Zresztą zakładam, że dla większości osób nieruchomość, pewnie ta pod własne potrzeby, a nie inwestycyjna, i tak stanowi największy składnik majątku. Wracając do akcji i obligacji. To, co odróżnia je od wielu innych inwestycji, to fakt, że mają wbudowany jasny, intuicyjny mechanizm generowania zysku dla ich posiadaczy.
Show me the money.
Obligacje no to nic innego jak forma pożyczki, która generuje odsetki. Jest wiele rodzajów obligacji, ale na początku ja skupiłbym się na poznaniu polskich detalicznych obligacji skarbowych. Trzy główne korzyści: ich cena nie waha się, są łatwe do zrozumienia, a część z nich oferuje możliwość powiązania odsetek z inflacją. Po tym, jak inflacja w zaledwie 3 lata do końca 2023 roku pożarła 1/3 siły nabywczej naszych pieniędzy, chyba nie muszę Cię przekonywać, że warto przyjrzeć się takiej ochronie. Na naszym blogu Finanse Bardzo Osobiste znajdziesz dokładne omówienie obligacji detalicznych wraz z kalkulatorem. O ile obligacje najczęściej pełnią funkcje obronne w inwestycjach, o tyle w długoterminowym pomnażaniu majątku lepiej historycznie spisywały się akcje. Tylko nie uciekaj na słowo akcje. Wiem, że one wielu osobom kojarzą się tylko z hazardem, wielkim ryzykiem i stratą. Niesłusznie. Akcje to po prostu udziały w notowanych na giełdzie firmach. A dziś bez kłopotu można za jednym zamachem zainwestować w akcje kilku tysięcy firm z całego świata. I to nawet małą kwotę. I właśnie na takim wydaniu akcji, czyli bardzo szeroki koszyk akcji z całego świata, ja bym skupił swoją ciekawość na początku. Co do zasady, jeśli damy firmom z całego świata wystarczająco dużo czasu, to wzrost gospodarczy, postęp technologiczny i wzrost wydajności najpewniej przełożą się na wzrost zysków firm ogółem. A gdy rosną firmowe zyski, to część z nich może trafić do udziałowców w formie dywidendy, a część zostać przeznaczona na rozwój firm, prowadząc do wzrostu wartości spółek, co z czasem znajduje odzwierciedlenie we wzroście cen akcji. No dobrze, to jak taki mechanizm sprawdził się w zderzeniu z dwoma wojnami światowymi, dziesiątkami kryzysów i innych konfliktów? W raporcie Rate of Return on Everything badacze z kilku uniwersytetów sięgnęli do danych aż do 1870 roku i wyliczyli, ile koszyk globalnych akcji zarabiał średnio co roku. 8,5% średnio rocznie. Przy takiej stopie zwrotu rok w rok zainwestowane 1000 zł wzrosłoby po 10 latach do 2250 zł, po 20 latach do 5100 zł, a po 30 latach aż do 11 500 zł.
A co jeśli zderzymy te dane z inflacją? W przebadanym okresie akcje pobiły inflację średnio o 4,66% rok w rok. W praktyce oznacza to, że nie dość, że broniły wartość nabywczą zainwestowanych pieniędzy, to średnio co 15 lat ją podwajały. Niestety nie ma róży bez kolców. Średnia roczna stopa zwrotu wcale nie oznacza, że tyle akcje zarabiały w każdym roku. Wartość inwestycji w akcje mocno się wahała. Były lata dużych wzrostów, ale też lata dużych spadków. Innymi słowy, wysokie zyski zawsze mają swoją cenę i w przypadku akcji tą ceną jest konieczność wytrzymania przejściowych, ale czasem trwających całe lata spadków. Więcej o akcjach posłuchasz choćby w rozdziale Finansowej Fortecy Audio. Tutaj link do nagrania, to jest oczywiście MarkaWłasna. Żeby skwitować akcje jako klasę aktywów, powiem, że nie znam łatwiejszego sposobu na podczepienie swoich pieniędzy pod szeroko pojętą ludzką zdolność adaptacji oraz innowacyjność niż właśnie poprzez akcje. Poznanie głównych zasad działania akcji, obligacji czy nieruchomości w mojej opinii w zupełności wystarczy na początek. Zaznaczam jednak, że to tak samo jak cały ten materiał, wyłącznie moja subiektywna opinia i pod żadnym pozorem nie traktuję jej jako porady inwestycyjnej. Załóżmy, że znasz już podstawowe składniki, to pora zastanowić się nad swoim pierwszym inwestycyjnym przepisem. Ucząc się gotować, przecież też nie wrzucasz na oślep składników do garnka, tylko trzymasz się sprawdzonych proporcji, czasów i temperatur. Priorytet to się nie zatruć i dokładnie tak samo w inwestowaniu. Najważniejsze to sobie nie zaszkodzić. I tu przechodzimy do następnego kroku. Krok drugi. Zdecyduj, jak podzielić pieniądze pomiędzy różne klasy aktywów w taki sposób, aby wytrwać w inwestycji i osiągnąć założony cel. I możesz sobie pomyśleć, Maciek, o jakich celach ty gadasz? Przecież jest proste pytanie. Jak to zrobić, żeby jak najwięcej, jak najszybciej zarobić? Tylko tak postawione pytanie może i tłumaczy popularność totolotka, ale według mnie zupełnie nie tędy droga w inwestowaniu. Właściwe pytanie to, ile i jakie rodzaje ryzyka akceptuję, żeby móc z jak największym prawdopodobieństwem zrealizować swoje cele. Wyobraź sobie, że chcesz zainwestować pieniądze, które zbierasz na mieszkanie, które chcesz kupić powiedzmy za 4 lata. No i rozważasz inwestowanie w akcje i w obligacje. Wiesz, że wartość akcji może się bardzo wahać. Czy w takiej sytuacji byłbyś gotów zaryzykować na przykład spadek o połowę wartości kapitału, inwestując całość w akcje? No ja na pewno nie. Nie po to w pocie czoła zbierałem środki na wkład własny, żeby tak nim ryzykować. Z kolei w przypadku obligacji skarbowych ryzykiem, z którym się mierzymy, jest na przykład potencjalna niewypłacalność Polski. Czy w przeciągu 4 lat Polska zbankrutuje? Każdy powinien sobie sam odpowiedzieć na to pytanie. Ja natomiast czuję się bardzo spokojny, że nie zbankrutuje. A teraz wyobraź sobie inny cel. Wolność finansowa za kilkanaście lat. Kiedy ja o tym myślę, no to jestem gotowy zaryzykować przejściowe spadki, nawet o kilkadziesiąt procent, żeby zwiększyć potencjał zysków swojej inwestycji i dać szansę na szybsze zrealizowanie tego celu.
Jednocześnie nie chcę wszystkiego stawiać na jedną kartę, kartę polskich aktywów, polskiego złotego, więc na przykład globalne akcje bardzo mi pasują do tego celu. Zobacz, że zupełnie inaczej podchodzę do ryzyka, jeśli podzielę w swojej głowie pieniądze na różne cele. I takie podejście nazywa się księgowaniem mentalnym i w mojej opinii mega ułatwia na początku inwestowania przestawienie swojej głowy na podejmowanie ryzyka. I wiem, domyślnie wiele osób powie, ale ja nie chcę żadnego ryzyka. No i tu na początek zła wiadomość. W finansach jest zawsze jakieś ryzyko, a co najwyżej możesz nie wiedzieć, że ono jest.
Risk is our business.
Dobra wiadomość natomiast, codziennie, pewnie już nawet nieświadomie, zarządzasz ryzykiem w wielu obszarach swojego życia. Rozumiesz je, oswajasz, ograniczasz, no i robisz swoje. I tak samo można zrobić w inwestycjach. To naturalne, że nikt nie chce widzieć spadków wartości swojej inwestycji. Ale co, jeśli akceptując takie przejściowe spadki, jednocześnie ogranicza się ryzyko na przykład, że będę biedować na starość albo uniezależniam się od polityków na wiejskiej. To są trudne wybory, ale ich nie unikniesz. Ja myślę o nich jak o wymienianiu jednego ryzyka na inne, tak żeby zbalansować, na co jestem narażony. Trzymając się tej naszej metafory gotowania, dopiero wymieszanie składników tworzy zjadliwe danie. Tak samo mieszając różne klasy aktywów, dywersyfikując te swoje inwestycje, możesz dobrać ryzyko do swojego celu, temperamentu i sytuacji finansowej. I tu mam dla Ciebie drugą dobrą wiadomość. Wahania inwestycji możesz łatwo dozować. Pokażę Ci to na przykładzie akcji i obligacji detalicznych, ale znów to żadna rekomendacja, to tylko przykład. Cofnijmy się do 1995 roku. Na zabawach króluje Makarena, w kinach Braveheart, w telewizji Xena Wojownicza Księżniczka, a w portfelach Polaków po denominacji pojawiają się nowe polskie złote.
10, 20 i 50 zł.
I wyobraź sobie, że ktoś wtedy zainwestowałby 100% swoich oszczędności w globalne akcje, no i zostałby zahibernowany. Dziś po przebudzeniu z takiej hibernacji zobaczyłby na swoim koncie pewnie kilkunastokrotność zainwestowanych pieniędzy, ale nie byłoby to możliwe, gdyby po drodze ta osoba się przebudziła, spojrzała i spanikowała, przerywając inwestycje. A takich okazji do paniki w postaci kilkudziesięcioprocentowych spadków na giełdzie było naprawdę sporo, bo w najgorszym z takich epizodów wartość inwestycji obsunęła się o ponad połowę. Tego, o ile oraz kiedy takie spadki wystąpią, nie da się przewidzieć. Zakładam też, że opcja przespania momentu strachu nie wchodzi w grę. Dlatego, żeby psychicznie wytrzymać przejściowe spadki, można je złagodzić, łącząc klasy aktywów. I to, co teraz widzisz, to coś, co w społeczności FinCrafters nazwaliśmy suwakiem ryzyka. Zobacz, że przy 100% w akcjach historyczny maksymalny spadek wynosił 53%.
Ale jeśli akcje były podzielone pół na pół z obligacjami detalicznymi, to taki najboleśniejszy spadek wynosił już około 20%. Wreszcie, jeśli akcje stanowiły tylko 20%, to największe obsunięcie wyniosło niecałe 7%. Zwracam uwagę, że to są tylko dane historyczne i w przyszłości na pewno będziemy widzieć inne wartości, ale przynajmniej te dane historyczne dają nam już jakiś punkt odniesienia, jak można dozować swoje ryzyko w inwestycjach i taki właśnie jest cel całego punktu drugiego. Jesteś jeszcze ze mną? No to super, bo przechodzimy powoli do punktu trzeciego, ale nie zdziwię się, jeśli wiele osób zadaje sobie pytanie, kurczę, ale tej roboty, czy ktoś nie może tego po prostu zrobić za mnie i wskazać, zainwestuj w to. No słuchaj, <laughs> jest cały tabun chętnych, żeby to zrobić za ciebie, tylko po pierwsze nikt nie przygotuje twojej psychiki, która jest absolutnie kluczowa dla powodzenia inwestycji. Po drugie, nikt nie zna tak jak ty twojej sytuacji finansowej i planów. A po trzecie, niestety w praktyce większość chętnych, by zdjąć z ciebie ten problem, ma konflikt z twoim interesem, ponieważ chce zarabiać słone opłaty na produkcie, który ci zaproponuje. I najlepiej widać to właśnie w kolejnym kroku. Wracamy do naszego gotowania. Wiesz już, jakie są składniki i czym charakteryzują się. Ustaliłeś przepis, pora dobrać najwyższej jakości produkty, dzięki którym twoje danie będzie smakować zjawiskowo, ale też nie zrujnuje twojego budżetu. Krok trzeci. Wiedząc, ile i jakie klasy aktywów potrzebujesz, wybierz produkty inwestycyjne dające ci ekspozycję na tę klasę aktywów oraz wybierz rachunek inwestycyjny, przez który kupisz te produkty. I kluczowe jest, żeby obydwa produkty i rachunek były tanie. Rozstrzał opłat na produktach inwestycyjnych jest niestety ogromny. Od kilkunastu setnych procenta w skali roku po kilka wysokich procent rocznie. I w tym właśnie kroku ważą się dziesiątki tysięcy złotych, które potencjalnie oddasz dostawcy produktu. Przykład? Inwestujesz 1000 złotych co roku w dwa produkty. Takie same zarabiające 5% rocznie przed opłatami. Różnią się tylko opłatami. Tani produkt kosztuje cię 0,25% rocznie, a drogi produkt 2% rocznie. Po 30 latach na drogim produkcie zgromadzisz przy tych założeniach 49 tysięcy złotych. Na tańszym prawie 67 tysięcy złotych. Zwróć uwagę, że ta różnica prawie 18 tysięcy złotych wynika tylko z kosztów. Naturalnie, że w praktyce dostawcy tych droższych produktów w zamian zaproponują za wyższą opłatę aktywne szukanie okazji inwestycyjnych. Niestety te starania raz się udają, raz nie.
A opłaty są zawsze. I dla przykładu w ciągu ostatnich 15 lat aż 92% aktywnie zarządzanych funduszy inwestujących w duże firmy amerykańskie przegrało ze skupiającym te firmy koszykiem, czyli tak zwanym indeksem. No wynika z tego, że inwestując po prostu w cały indeks można było pokonać 9 na 10 profesjonalistów. Czy ci profesjonaliści nie wiedzą, co robią? Nie, no mogą wręcz robić świetną robotę. Po prostu mają cięższe zadanie o wysokość pobieranych opłat. Dlatego te niskie koszty są takie ważne. Warto więc już na starcie inwestowania nauczyć się czytać te koszty poszczególnych produktów, a te są nam podane prawie że na talerzu w wystandaryzowanych dokumentach zawierających kluczowe informacje. To jest prawdziwa nazwa. W skrócie mówimy na nie KID-y. Tak samo warto sprawdzać tabelę opłat i prowizji rachunków, przez które zdecydujesz się kupować dany produkt. I tu koniecznie zapoznaj się na naszym blogu z całą serią artykułów o IKE oraz IKZE. Ten specjalny rodzaj rachunków inwestycyjnych nazywamy antypodatkowymi pokrowcami, a robimy tak, ponieważ pozwalają legalnie płacić niższe podatki oraz zaoszczędzają mnóstwo czasu co roku, gdy przychodzi do rozliczania się z fiskusem. Mając wybrany antypodatkowy pokrowiec, tanie produkty z ekspozycją na wybrane konkretne klasy aktywów, masz już zalążek swojej własnej, dopasowanej do siebie strategii inwestycyjnej. No i wówczas nie pozostaje nic innego, jak zrobić pierwszy krok. Nie da się nauczyć pływania stojąc na brzegu basenu, trzeba po prostu wejść do wody.
I can't swim.
I tak samo w inwestycjach. Nie nauczysz się tego na sucho. Jak wszystko co nowe, pierwsze transakcje inwestycyjne bywają niekomfortowe i tu bardzo pomaga na tym etapie wsparcie innych osób, które mają to już za sobą i podzielą się z tobą swoimi doświadczeniami. Ja z kolei przestrzegam cię przed czekaniem na ten właściwy moment na rynkach finansowych, bo nikt nie jest w stanie określić, czy kolejnego dnia będzie lepszy, czy gorszy czas na rozpoczęcie inwestycji. I zawsze jest ktoś, kto straszy kolejnym kryzysem, krachem czy inną kasandryczną wizją. I nie pozwól żerować na twoim strachu. Mi bardzo pomogła świadomość, że inwestując, po prostu zamieniam tracące na wartości papierowe pieniądze na aktywa, które najprawdopodobniej tę wartość zwiększą, jeśli tylko dam im wystarczająco dużo czasu. A jeśli masz mądrze skonstruowany portfel inwestycyjny, to właśnie czas będzie tym twoim największym sprzymierzeńcem w inwestycjach, więc nie warto czekać.
Time's our friend.
Wiem, że w twojej głowie mnożą się teraz kolejne pytania. Co z innymi klasami aktywów? Czy jest sens inwestować przy tym, co dzisiaj dzieje się na świecie? Czy kupować jednorazowo, czy w ratach? Jak dokładnie wybrać i kupić produkt? I tak dalej, i tak dalej. Dużo wiedzy znajdziesz na naszym blogu.
Jednak jeśli chcesz zaoszczędzić sporo czasu i z naszą pomocą sprawnie ogarnąć temat inwestowania, to serdecznie zapraszam Cię na ścieżkę inwestycyjną w naszej społeczności Fincrafters, którą właśnie Ci reklamuję. Przygotowaliśmy 15 lekcji pełnych uporządkowanej wiedzy, zadań domowych, sesji pytań i odpowiedzi, tutoriali, a wszystko to ubrane w gotowy harmonogram nauki. Krok po kroku, razem ze wspierającą się społecznością osób, które zaczęły albo zaczynają dopiero inwestować. A na koniec podziel się w komentarzu, co myślisz o takim podejściu do początków inwestowania. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, żeby algorytmy YouTube'a zaniosły tę wiedzę jak najdalej. Jeśli masz ochotę na więcej, to zobacz też ten film o PPK i ten o zbudowaniu własnej strategii inwestycyjnej. Cześć!